Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay z Ligi Legend. Dzisiaj zagramy sobie Ranking Flex z
A daj.
Heju, Aniu. Ania trochę jest za zakatarzona, chociaż...
Hej, hej. Niestety.
Ale no, tutaj niedaleko na suporcie chyba odda. Dobra, to będzie taka taktyka, że oni się przewrócą. Gramy, ja spróbuję zagrać tak full wizję z moim W. Ciekawe, czy naszemu dżunglerowi to pomoże. Jak myślisz?
Pewnie nie.
Nie? No zobaczymy, zobaczymy, o co tu chodzi. Dobra, dwanaście, trzynaście i czternaście.
On idzie na to blue.
A, idzie na blue. A z jakiej okazji on tutaj? A po coś tu przylazł, master?
Wiem.
Master I. Zobaczymy, kurczeczki. Dobra, zobacz, kanidalka. Zobacz, jak ona się porusza. I cyk, skoczek.
Wow.
Ale ona to gra. I, i pyk, gada. I cyk, dobra. O, idą, idą oponenci.
A jak idą.
Weszła w trapkę. dwadzieścia golda. Kometka, elo. <laughs> Już zwycięstwo.
Mogą klikać F F-a.
Już mogą. Zera będzie strzelać z E, ale głupiutka. I znowu dostała dwadzieścia golda. Dzięki. Zwycięstwo. Łap. I dwadzieścia golda dla Tomaszka znowu. No dawaj tą E. A zgłupieliście, co? Takiego supporta jeszcze nie widzieliście. A masz. Tup, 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 tup. Dobra. Nie wiem, czy możemy im na drugim na lewym.
Nie wiem.
Ciężko powiedzieć. Spróbujmy. Mam, oni my pierwszy, więc... Ja tam jakiś tam damage wesoły będę miał z tego kunia. No i fajnie, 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 fajnie. Okej. Okay. Tup, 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 tup. Haha!
Ale do, ale do Meister.
<laughs> Ale kurczaki. Zyra jeszcze... Łap, Zyra, gamoniu. Dobra, trzeba łezkę zbudować. Aż. Dobra, dwie dzidy, dwie nietrafione. Dobra. Jest, jest wysoko.
Rozumiem.
Dobra, teraz trzeba tu pułapkę. O, Szakłe tutaj gdzieś był. Nie mogę trafić z dzidy, więc trzy, trzy nietrafione.
Mm.
Więc jest wysoko.
Bawisz się w Jankosa?
A co, nie trafia, czy co?
No.
No to się bawię.
<laughs>
Nie, to Biankosa to chyba w drugą stronę rzucą. Ja nie wiem jak on... Wiem, że niedaleko gra, ale jak to nie wiem. O.
O. Schaco. <laughs> Schaco.
Z Haco mid.
Schaco, nie. No nie, no.
Tomek.
A, uderzyłem. No, no cóż.
Mhm.
A masz.
A masz.
O wy kamonie, co mi? A ten Shaco to z nami idzie? Aha, bo Rengar jest w dżungli.
No.
Okej, to mi się czempiony popierdzieliły. To niezły.
Też myślałam, że ten...
O, od czego zależy ród?
E, od trzech piórek, a były dwa, które ją trafiły i jeden był jakby przed nią.
Aha. Też fany fakt, ja chyba nigdy zajął nie grałem.
O.
No.
Czemu klikasz?
Co, więc nie ruszam.
Kliknąłeś minionka i się zmieszałam.
O, Andrzej. No chyba nie wyramy, ale... Chociaż? Minionki!
Minion?
Tak jest!
Zabiję go, ładnie.
Tak jest! I co?
Dobrze, Tomek.
Czekaj, to Rengar to co to będzie? Kot kontra Puma. Elo. Kto wygrywa? Tomaszek zabójca.
<laughs>
Tomaszek zabójca. Jest zwycięzcą.
Tomaszek zabójca, jak? Przez zwykłe, no nie?
No jasne, że przez zwykłe było otwarte i dwa tysiące dziesięć P L, no.
W moim stylu.
Takie.
dwa tysiące dziewięć.
A dziewięć, dobra, może być i dziewięć.
<laughs>
No, czekaj, dziewięć? Nie, no to dwa tysiące piętnaście.
Nie weź, szefie.
<laughs> Ups. Upsi. Dobra, mam blue buff. Ale ładnie ich nakopaliśmy w sumie. Duży damage zrobiłaś.
No.
Masz, Zira, gamon.
No.
Hm.
Au.
Ty, a masz. Oj, kometka, dobrze, wchodź tam. Jazda. I? Tak jest!
O.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
A masz. O! O. No dobra, dobra, kurczę. Ona to po kanona. Aj, źle. Mogłeś poczekać, ona by po kanona może podeszła, to byś ją zrotowała, to bym wrzucił. Co się da. O.
Może. O, ała.
Pozdrowienia do więzienia. O ty, ty. Oj ty, ty, kamonie, ty mały. No, no nie, tak nie chciałem.
O, i sobie wklepałam.
O!
O.
O, flash, auto atak, coś takiego?
Dwie sekundy.
Ja ci nie dałem E, żeby dostać asystę. Tak jest, Tomek. Ale jesteś świetny na tej nidalce.
<laughs>
Naprawdę, wow! Wow, Tomaszek.
Ej, Tomek, moja klątwa chyba została przełamana.
Czemu?
Że zawsze jak gram z tobą na tym koncie i ty trolujesz, to mi nie idzie.
<laughs> No ja nie ma, ja nie troluję, przecież to ja gram tak normalnie, nie?
<laughs>
O co ci chodzi? Ja troll? Co ty? Ja zawsze tak gram.
Nigdy.
Mm.
Po prostu nie, nie znam się, jak się w to gra i gram takimi czempionami po prostu.
Tak, na pewno.
No, no mówię ci, ja brąz dwa.
<laughs>
<laughs> Brąz dwa? Co ty gadasz? Ty, może ją ciamcia ramcia? Nie, jednak nie.
Nie chce mi się.
Nie, stoi, myślałem, że podejdzie. Teraz podejdzie. No, teraz to mi noga boli. Może... O, kometa walnęła z bazy. Fajnie. O, nie zmieniłem totemu.
<laughs> Zium.
No cóż. Ale Gangplank zobaczył. Fajnie, fajnie, że Erkę dał. Fajnie.
No.
Ojo! Nie no, Shaco osiemset tysięcy I Q chyba zrobił. Nie no, to było piękne.
Nie widziałam.
Yy, Gangplank sflashował.
Co się stało?
W trapa Shaco, dostał Fira i zdech. Rura.
Wow.
Go, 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 jasne.
Ja, ja mam dużo minionów. A, master.
Master drzwiczki. A masz! Tak jest! No nie mogę. A wiesz, jakbym zagrał jakimś normalnym pikiem, to byśmy dostali e, na, na łeb?
Czemu?
No bo jak normalnymi pikami typu jakaś Janna, to dostaję na łeb. Nie wiem, o co chodzi. A jak gram jakimiś trollami, to przeważnie wyrwa mi mnie. Nie rozumiem tego kompletnie, o co tu chodzi.
Może też kwestia tego, że gramy flexy.
A o to może chodzić? No ale to premade, no to...
No. Nie wiem, jedynym premade'em, kto tu jest, to enemy jungler z midem i nasz mid z topem. Oprócz nas, no nie?
Mhm. A to... No nie wiem. Jak grałem w serię, to mieliśmy dwa razy pięciu premade'ów, więc...
No bo graliście w piątkę.
A, w ten sposób. Okej.
Bo to jest tak jak w Valorancie, że szuka wam piątki, dlatego że gracie piątką.
A, okej. Okej.
I to jest okej, mi się wydaje.
Znaczy no... O, Zyra na łeb? O, szkoda. No, ale padnie chyba. O, bliziutko.
Nie, bo sfleszowała.
Dobra, to dostanie teraz na łeb. Elo. No nie! No nie! O. Ale sadek, to Shaco tam idzie. Aha, z, po, pomyliłam się, dobra, nieważne.
No właśnie widzę.
No serio? Posadziła sadzonkę, już tam dzida leciała. A to bestia.
<laughs>
A masz. Nie? Szkoda. O! Co jest, kurczę? Hmm. Ty, jakbym zrobił pod Ardenta tą Nidalę, wiesz, że pod, pod Heala, pod, Moon, pod Moonstone'a, ej, mogę? Ej, po, ej, o, kocisko.
No nie wiem, nie wiem.
Egzaustuję go.
Nie mogę.
Dałem... Nie, ja, ja pomyliłem. To znaczy mógłbym przeżyć. Mógłbym przeżyć.
Ech, chleba, cierpię.
Ja, ja mogłem przeżyć. Źle zrobiłem combo. Dlatego potem.
Mhm.
Zamiast rzucić W, auta... No dobra, inaczej powinien to po prostu zagrać. Przeżyłbym. Na milion procent.
Ignite.
Hmm. No cóż.
Bardzo mi się podoba, że Samira nie dostała killa.
Hmm. No i dobra, jest wesoła jest.
No.
Nie chcę, nie, to ja jej może oddam, żeby zresetowała golda. <laughs>
<laughs>
Ty, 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 tum, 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 tum. Hop. O, szkoda. Moje. Samira, idź stąd. Ty, bijemy to... Ty, może dym. O, kocisko. O, dostałaby. Dobra, idę zwardować.
<coughs> Ojej.
Hopsasa. I tutaj jeszcze takiego. O, George. Trzeba spingować. O, masz solo plate'a.
Wow.
Dzięki.
Dzięki, szefie.
Oko. O nie, no znowu to... Taki hater ta Zyra jest. Masz. Tak jest!
Au. <laughs> Gratulacje.
Gratulacje! I teraz ta. O, szkoda.
Ale ty mi lubisz tak zabrać minionka, no nie?
A, jednego tak delikatnie, nie? Ale kona, kanona nie ruszam.
Tak zrobić, tak... <laughs> No, prawda. Tyle dobrego.
O. Nie wiem, ona ma jakiś dziwny movement, ta Samira.
No. Wiesz, że ona miała poprzednio diamenta na flexach?
No niezła jest, naprawdę, wow. Insane. Idzie ten. E, kocisko. Na rędzie jest. Ja go tam strzelę w ucho. Gdzie on jest? No cześć. Hmm.
<laughs> Jak zesmajtował Redzisława.
No i co teraz zrobisz? Bierzemy mu. Haha! O! Nie mam wardów, nie mam wardów.
Spoko, Zyra też idzie.
Dobra, wracamy na dół chyba.
Dobra, ciasteczka mogę wziąć, masz w miarę full H P. O.
E, Rengar blisko mnie. O kurna, dobra, źle to zagrałam.
Nie pomógłbym, wpadłbym też.
Spoko.
No, smajta dał. Naprawdę, z metra nie trafiłem. Jest wysoko.
Ten Gangplank, co sobie zabija na luzie Rengara. Lubię.
Ojeju, co ja robię, co ja robię? To Shaco idzie? Aha, tu jest Shaco.
A ten Gangplank jest dobry chyba.
O, ja, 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 o, karamba, o nie, poważnie? I ta trapka, nie?
Unlucky.
No nie, ta trapka mnie rozwaliła.
No.
Nie, nie, nie tata. Jak ona ma?
No wiem, wiem. Sabina.
Co nie?
<coughs>
Gamoń. No tu, tu jest ten, ten jest bandytą.
No nie mogę.
No.
Ja bym chciała pomóc, to nie?
Bro. Ty for help. Miałeś heala, czy jeszcze nie?
Nie miałam. No już nie będę się z nim kłócić, bo on wie lepiej.
No. Jasno, że wie lepiej. Pani, dalej dżungla. Nowa meta.
<laughs> Nowa beta.
I cyk. Dobra. Dobra. Pyk. O, kocisko. I skoczek?
No zobacz to.
Hmm. Gdzie pan kot? Where are you? I łap na ucho. O ty, a gdzie tam idziesz? Masz na ucho. Nie, no poważnie? No chyba sobie kpisz.
No nie pomogę.
Masz. Teraz Rengar będzie wkurzony, nie?
Kurde, no brakuje mi.
Coś mi się tak wydaje. Dobra, może wrócimy na dół. Okno problem. O, master się zdenerwował. Ciekawe, co zrobi. You can say bye bye, bye to your farm. O, wkurzył się, zobacz. Bye bye.
Ale mad.
Zniszczono twoją wieżę.
Poważnie? Nie się zabił, no i co?
Bo master. Master jest O P.
Hmm. trzy O P to tak bym... Tak średnio. Jest wesołe, to na pewno. Jo!
Ale bombę mu zrobiliście.
W tym samym momencie, w tym samym momencie ja rzuciłem dzidę, a Gangplank Q.
Temu Rengarowi.
I on pękł w locie. Ale to było piękne. Jo! No śliczne to było, naprawdę.
No.
Bąk. Taki bąk był. Taki kocisko. Ale się pewnie wkurzył, że co jest?
<laughs>
Co jest? Kto mnie wybombił, kurde?
Co, co się stało? Co to za George?
O. Hello, Samira. O, o. A masz autotaczek gamoniu, ty. Nie mam wardów. Hmm. Samira. Cyk. O, echoludem. Thank you, thank you. Tup, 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 tup. O, o, oponenci. I dzida do Toma. Jo! I masz, i myk za czterysta. Nie, to e, moje daje ci trochę. trzydzieści tak speeda.
No.
Not bad, not bad. I cyk. O, szkoda. Spory ma range to E. Myślałem, że ma... O. Ale wesoło. No to jeszcze zaraz to będzie jakaś wesoła wbita z tej strony. Ja nie mam wizji. Dobra, idę, idziemy do góry w lewo. Wilka nie bij. Kradniemy. Aha, i Alfo zabił tego wilka.
Mamon wilki.
Dobra, wszystko mu zabraliśmy. Fajnie. O, Samira tam na dole. Dobrze, Samira. On ma tych trapek pewnie miliard. No, jedna. Idaka. Hopsasa. Dobra, idę tam w lewo. Na...
Do topa.
Yes. O, George? O, wardzisko. Nie mam, nie mam, nie mam. Hello. O, o. Ty, co on tu kombinuje? No, szkoda. No jejku. Ale close.
O, ale fajnie, fajnie, fajnie. Bo to będzie dętka, albo ty, albo ja.
No tutaj, tutaj.
Kto? Dobra, rzucę exhausta i dam ci heala. Rzucę exhausta. W sekundę cię wybombił, no to było tak, wiesz.
No wiem. Poczułam.
Masz sekundę na dedzie, czy... Czy więcej?
Znaczy mam dziesięć, bo wcześniej jeszcze no.
Aha, bo się biłaś.
Ale pewnie by była sekunda.
Ładnie w locie cię tam... Turururu. Okej, kurczę. No.
No, Rengar po reworku jest silny, tu przyznam.
A tu rework? A dostał jakiegoś?
No.
A. Ja widziałem z tym...
Tom, Tomek, ja ci to czytałam.
Ja pamiętam, że...
Tak mnie słuchasz.
Ja pamiętam z tym lifestealem. To pamiętam.
No, no i też z Rengarem ci mówiłam.
To nie Rengara to ja nie pamiętam. I że jakiś przedmiot. O, film z Rengarem o Echoluden pamiętam. O. Że jest jakiś wesoły. Że on tam po miliarda bił.
No. No.
No, to coś tam kojarzę. Coś tam kojarzę, kurczaczki. Tyk. Nie, no w sumie ta Nidelka no nie jest jakaś super. Jest Prowlera, el. <laughs> Niezły Prowler na gangplanku. On sfleszował? Ty, pa, o co się dzieje? Ale jazda. <laughs> Master drzwi. Dwa itemy? Dwa. Fajnie. O, będzie akcja. O, nie mam heala, żeby mu rzucić. Poda to. Dobra, masz ty. O, ale spanko mu odpalili. O kurde. No to nie jest dobre. Ja się trochę cykam. To jest chyba klon. Nie. Okay. Mogę lepiej.
Ktoś mnie zabił, ktoś mnie zabił, bo zabił klona, Gangplank.
Kurde, ja znowu źle zrobiłem. Kombo i się wywaliłem przez to.
Nie mogłam nawet odfleszować, bo dostałam nagle pacynkami od tego klona Shaco, bo sobie Gangplank postanowił, że będzie fajnie, no nie?
No farma, nie? Tam ono do tego... To co stakuje, to do ku... Jak to się nazywa? Srebrne węże, ty! Srebrne węże stakowane są.
Efe.
Srebrne węże. O, piekarnik się zaraz będzie. Piekarnik. Piekielny smok. Raz usłyszałem piekarnik, to mnie rozbawił fest. Patrzcie, piekarnik się respi. O, ale tu będzie bitka o tego smoka. Będzie bitka. Tup, tup, tup. Szybko to mula, to mula biegnie. Tym, ty, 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 ty. Okej, catch.
Masz. No zabijcie go. No niezły ten Shaco, naprawdę. Chyba jakaś Korea. Nie wiem, co on chciał zrobić.
Nie wiem, milion Shaco, hehe.
Te moje autoataczki śmierci. Ile ja leczę? dwieście. Jestem przyzwyczajony, że na Aramie ten, ten heal jest taki malutki, nie?
Dużo. Nie no, na Aramie też jest duży. Akurat Nidalee to jest duży.
Ale na początku, jak jest ten minus chyba pięćdziesiąt, coś takiego.
No.
O, ale dostał Britney. O, jeszcze Gangplank mu poprawił. Dawaj go, Gangplank! <laughs>
Nie, ja nie mogę.
Nie wiem, który. Wiedziałem, że nie trafię dobrego. Nie, ale ten heal jest ogromny, ma zasięg.
No.
Dobra, ucieczka.
Bogowie ucieczka.
A myślałem, że kurzu ci to bez dechu. Szkoda. Szkoda Felicji. O, to jeszcze mogę warto gdzieś położyć.
Idę po Seryldę całą.
Okej, ja idę. Nie no, brakuje mi. Ja chciałem złożyć ten...
Ty nie idziesz.
Oto. Ale mi brakuje. Tu.
Zbuduję sobie G A.
Albo w sumie jakbym zrobił ten item na C D R, to nie byłoby takie najgorsze w sumie.
Dlatego, że...
Ten czujny kamień totem. Baczny kamień totem. No, ciekawe, ma duży, fajne C D R. O, echoludem coś tam uderzyło. O, <laughs> trzysta H P. No cześć. O, Master drzwi kontra Zyra. Elo. O, jednak nie. A o.
O!
Misio. Bye bye. No dałem mu heala, dlatego chyba wygrał. Tak strzelam. No teraz znowu go uratowałem. Bo trafiłem dzidą. O, Shaco. Elo. No nie, no serio? Tu jest? A, uciekł w tą stronę. No ty chamie, ty. A ty cwaniaczku mały. Dobra, Gangplank tam jest X P K.
O chuj.
No secisko też się wkurzyło. Oko bomba, ty! O, tu ten pacyniarz. Dobra, postawię takiego koreańskiego pingwarda.
<coughs> O kurde. <coughs>
No wiedziałem, że to taka pułapka. Polowanie nasze... Aha, tu, tu jest prawdziwy. No secisko się wkurzyło i chyba nie żyje.
A jeszcze sobie tam... O, pół H P! Tak jest! Nie wiem, gdzie on idzie. Tu jest y, misio. Nie jest misio? Uciekaj, uciekaj. Dobra, już zostaję.
Ła.
No wiedziałem, że mnie nakopie. Ma tego lifestyle'a wesołego. Że jak nie rzucę mu Q, to i go nie zgniotę, to mnie rozwali. Tak samo jak Mastera? Przeżył. <laughs> Dobra, dobra to było. Dobra.
Powiedz, jak się odrodzę, bo coś muszę sprawdzić.
Dobrze. Baron Ptasiur. Fajna zyra, podoba mi się. Uskuteczniła magiczną sztuczkę. Nikania, to jest prawdziwe. O, flash Samira. Cox. Pyk, pyk. I już. Żyjesz.
Dobra, dzięki.
Ok.
Musiałam coś sprawdzić
Mhm.
na stronie.
Ale to Samira, co ona tu ma? dziesięć było lifesteala, nie? Tym łuklesz. Łuklesz.
Mhm. Nie, nie mogę. Z tym katarem. Już mnie nos boli.
Katarzysko. Katarzysko, katarzysko. Hmm.
Autentycznie nos mnie boli, no nie?
Not good. Dobra, masz set. Walcz. I cyk. Oj, pół H P. Support midlanerowi. Tak jest. O ty. Kto nie żyje? Hmm, żyje, ale jaja. O, piękny ten skok. Nikt nie widział, więc jest git. Ty, Zyra.
No skończmy to wreszcie. Nie chce mi się tak szczerze.
Dostał... Co? Dostał dzidą i się zrikalował. He? Liga Legend?
Bo pewnie była taka ostatnia sekundka, no nie?
Ej, no. No. Kurde. Kurde bele. Dobra, kończmy to. Tup, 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 tup. Kończmy to. Hello. I cyk. I cyk. O, no to było dosyć ciekawe. Ale teraz sobie umierasz. Co? Jaki gamoń? No ja, no pan, no walałem go w tym samym miejscu. Aj ty gamoniu.
<laughs>
No więc co, mam nadzieję, że wam się podobała. To była Nidalka support. No, S. Same zwycięstwa. Więc bang!